Z tej strony Kubix, dzisiaj jestem z moim kolegą, dzisiaj ja gram, on nagrywa e, i, i, i tyle, lecimy. Lecę, lecę, lecę i dobra. O, pistol. O, pompeczka zielona, fajnie.
Masz pompeczkę zieloną.
Jo. O, skrzyneczka. Dobra, nagrywamy.
Wbijesz sto dziewięćdziesiąty drugi level.
Fajnie, fajnie. W ogóle wbijajcie na kanał Simon Pała. Dajcie suba. U mnie też dajcie suba, łapkę w górę i wyślijcie ten film yy, waszym znajomym.
W ogóle u ciebie nikt nie poleciał tu na słone strzęchy. O nie, polecieli.
Co? No właśnie. Chłopy. Zawsze tu ktoś leci.
A to musisz ich dojechać.
No lecę, lecę. Znając życie pewnie dednę, ale okej. O, chłop tu jest. O, czy tu chłop będzie? Chcę szybko skrzynkę otworzę i lecę na niego. Na... Masz oj, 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 słabo. Ten chłop chyba gdzieś uciekł. Gdzie on jest?
I nie będziesz tam na razie wchodził?
Nie. A jak kampi, to co?
I ci buła strzeli za dwieście.
Ta. Pewnie jakiś bambol i tyle. Jest tam? Rozwal. No i ma... O, jest papa, pa, skubaniutki. Gdzie on jest? Ty, no jaki kamper wywalony w domku se kampi. Oj. Hmm, nie ma go, co jest?
Tu ma go.
Dobra. Ja tam wchodzę chyba. Na dziąsło go biorę i tyle. Z pompą chyba na niego wejdę, dwieście mu zasadzę i tyle, no. Janusz. Pas kubaniutki jaki. Gdzie jesteś? No, no, no. No, gdzie jesteś? Pa! O nie! Co tu się stanęło? Ludzie! Pomocy! Pomocy! Dedam chyba. Uj, uleczę się, uleczę się, uleczę się.
Kamper.
No nie, on, on chyba do mnie idzie. Nie, ani razu go nie trafiłem, najgorzej. Dobra, gdzie on jest? Gdzie on jest? Gdzie on jest? Gdzie on jest? Oj, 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 on jest tu. Oj, dostał, dostał, dostał. Dawaj go, na mordę go. Heda mu zaraz walnę, ne. Dobra, wchodzę tam, ne. O nie! Ja nie mogę dednąć. Nie, on ma zero. Leży! Menel, brudny. Idę se potkę upić, aby nikt mi snajpy nie zaciągnął.
Łyknąć.
Hopi.
O, dropik.
Już po niego lecę, po niego.
O nie.
Te gówno.
Akurat koło zrzutu.
No nie wiem. Aby tylko do mnie nie przyleciało.
Tak gówno.
No.
Jobal.
Najgorzej, dobra. Pyk. Co? Ojeju, A W P, dlaczego? Mam nadzieję, że winka zrobię.
Uuu, dwie potki.
Dwie płoty. Kurde, ten prąd mnie cofa ciągle.
Żeby nie przyszło do ciebie.
Nie, nie przyjdzie. Co to było? Czemu to coś się, kurde, niebieskie zrobiło? Gdzieś tu ktoś helką lata. Na dziąsło go walę. O nie, te gówno, uciekam. Uciekam stąd.
Ale ja mam w dupę mało maca.
Musimy dzisiaj do mnie też coś nagrać.
No chłopie. U niego wleciał dzisiaj te film schowanego, ne?
Nie.
Ciekawe, czy na piszczącej ktoś będzie.
Musi, bo musisz, musisz kogoś przecież dojechać.
No hopy.
O!
O! Coś tam się strzela, ujdę tam, ujdę tam.
Strzela tam ktoś u ciebie. Ujdziesz. Idź tam.
Ujdę, ujdę.
Łuszczynia.
Nagrywaj to! To się kameruje! I heda mu wale, pa, heda mu na mordę wale, pa. No i nie trafiłem. No ale to było złe. Dawaj go, biorę go, leży, skubaniutki.
Psz.
Ale ja go na dziąsło wziąłem.
Pardon, mogę ten lód? Pardon.
Pardon.
Pardon. Masz soja?
Ej, no ten chłop by ze mną nie wygrał.
Masz soja? Dzięki, dzięki. Czemu on idzie karmić swoją starą?
Co?
No patrz. Karmi swoją starą. Będzie.
Dobra, ja idę y, tam na środek strefy.
Widzisz, patrz. Zjadła to.
Mhm.
Ukrada to Woody. Normalnie, pardon.
To ja wracam się na słona.
Ui.
Chłopy, chłopy. Pa, walę mu heda. Nie trafiłem. O ludzie, ty, ja trafić nie mogę. Nie? E, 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 czy trafię? Nie, nie trafię chyba. E, e, celuję. Oj, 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 oj. Dobra. Ja ich podjeżdżam chyba, nie? O, chłop. Ja go podjeżdżam. Będę go śledził. Lamusa najgorszego.
No ty masz krzaka.
Hmm, ciekawe, czy on tam... Poduszkę chyba tam zaraz. Co je? Skubaniutki do mnie nawala, no. O, ja nie mogę tego przegrać.
Ale lagi. Masz.
O ludzie! On ma... O, co jest? O, co?
On ma łukiejema.
Co je? O, ale go porobiłem.
Cio?
To było na farcie, ziomuś. Ale mam mało hapsów, czemu... Czemu tu potek nie ma? Ludzie! Czepoty! Ale no słaby ludzik. Dobra. Chłop tu jest. Oby mnie tylko nie podjechał, bo ja leciąka prawie nie mam. Nie, no na dziąsło go biorę. Na, cią- na dziąsło go biorę. Dawaj chłopa, pa, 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 co robię, pa. Pa! On jest na hitkę skillofa, ludzie, no. Skillofa go robię, czy nie? Nie no. Łocie, pan!
Kujde.
Czemu to się tak stanęło?
Dwóch nie ma.
No nie no.
Dwóch na ciebie leci.
Hopej, to tak nie mogło być, no. Dlaczego? Pamiętajcie o subie, łapce w górę, no i elo.